Kuba,
Jedziemy też walczyć. Tutaj Kacp, Kuba pozna ten tor Rybnik, my już tam byliśmy z Kacprem, Kacper był dwa razy, ja byłem raz.
mogę jeszcze prosić na chwilkę?
Także no tor wydaje mi się, fajnie mi się jeździło, także no mam nadzieję, że będą fajne zawody. Na pewno zapamiętam je do końca życia, bynajmniej tak myślę, że zapamiętam, bo no super uczucie, jak się dowiedziałem, że drugie miejsce, no to naprawdę super.
Ten ostatni wyścig z, ze zwycięzcą późniejszym Mateuszem Cierniakiem. Wiedziałeś, że musisz wygrać, żeby zająć drugie miejsce? Gdzieś tam była jakaś kalkulacja, czy po prostu pierwsze pole i ze startu wyrwać jak najdalej?
Nie, no rozmawialiśmy z trenerem, pierwsze pole jak najlepiej rozegrać ten łuk i potem, żeby tylko wejście w dług dobrze przejechać, nie dać się wyprzedzić i potem uciekać do przodu, także po biegu właśnie się dowiedziałem, że drugie miejsce.
Czyli nie wiedziałeś jeszcze przed biegiem, nie było żadnej kalkulacji, tak?
Nie, nie było żadnego napięcia, że coś trzeba, czy coś, jak najbardziej się skupić na starcie i potem na trasie.
Przed zawodami, które miejsce brałbyś w ciemno?
Chciałem być w piątce, już by mnie to cieszyło, a udało się drugie, także super.
No właśnie, takie podium bardzo zacne, młodzieżowy mistrz Polski za tobą nawet Jakub Miśkowiak, to też duży sukces dla ciebie.
Tak, no oprócz jednego biegu, jak tego pierwszego ja, Jakub wszystkie wygrał, także no fajnie, że drugie miejsce.
Szkoda, że nie pojedziesz w finale młodzieżowych mistrzostw Polski, bo jednak gdzieś tam też byś może powalczył, tak?
Yy, nawet nie wiem, kiedy jest w Zielonej Górze chyba, z tego co pamiętam, no także no, no za rok jest też szansa, myślę, także na spokojnie.
Teraz tak naprawdę taki maraton macie, tak? Wyjeżdżacie jutro z domu i wracacie prawie po tygodniu.
Tak, jutro wyjeżdżamy, mamy zawody w Rybniku, sobota Łotwa, niedziela Grudziądz i, i poniedziałek Grudziądz, wtorek, środa zaplecze kadry w Toruniu, także no super, dużo imprez, zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce.
Byle cało i zdrowo.
Tak jest.